Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami z kawką. 6 rano. <laughs> Grzejecie tyłeczki? Tak? Ajej. Dzisiaj piękne słońce. Piękne i się grzeją tu na podłoga ciepła, słońce z okna pali. Normalnie jak na Majorce. Nie? Jak na Majorce, no. Ajej, ajej. A Jezu, ten kot to w ogóle. O, on się lubi bawić z psami. No, Sonia woła cię, ten, kłębuszek cię woła. Idź do niego, bo cię wołał, no. Do kłębuszka idź. No. <laughs> Zobacz, patrz, jak cię zaczepia. No idź się z nim pobaw, no. Ojejku, no nie chcę się bawić z tobą. O, widzisz. No wracaj, no. To misia przyjdzie do ciebie. Misia może być? No, idź, Sonia, tak. Pobaw się z kotkiem, no bo kotek chce się bawić. No. Dawaj, Sonia. Sonia. Zawołaj Sonię, to przyjdzie. Ja zwariuję w tym domu. Hmm? No zobacz, jak on się chce bawić z tobą, no. No pobaw się z kotem, pobaw się z kotem. Dobrze, ale tu... No, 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 no. Oj, Sonia, Sonia, Sonia. Nie chcę się bawić. No nie chcę, no. No widzisz. I co ja zrobię? Jak ona się z kotem nie chce bawić. O Jezu, o Boże. Dom wariatów. Dom wariatów.
No. No tak, o. No i oczywiście na łóżku. Na łóżku najlepiej. Taki mróz. Dzień dobry. Dzień dobry. Dawno nie nagrywałam. Taki mróz jest, słuchajcie. Śnieg jest jak lód. Tu moje koło, w którym chodziłam. Zobaczcie, mam w konewce wodę. I jak się leje, to nawet nie wsiąka, tylko patrzcie. Po prostu jak strzela, ale woda spływa. Spływa po prostu. Muszę tą wodę wylać, bo za dużo wzięłam. O. I woda spływa. No, taki lód jest, o. Jak po szkle by się chodziło. Masakra po prostu jest, masakra. A my dzisiaj jesteśmy na łyżwach. Ja też jeżdżę, żeby nie było. Fajnie jest? Fajnie. Jesteśmy z koleżanką, ale kończę, bo zaraz mi tu zablokują wszystko. Przez tą muzykę.
Ale jest coraz lepiej.
Hejka, jestem już w domu. Słuchajcie, byliśmy na łyżwach, tak się zmęczyłam. Tak się po prostu, wiecie, zmarzłam, bo dzisiaj jest bardzo zimno. Chociaż w ciągu dnia było słoneczko i naprawdę nie było aż tak źle. Dopiero teraz się rozgrzewam, aż dostaję, słuchajcie, rumieńców, bo dopiero ciepło do mnie dociera. Nagrałam Wam już na szybko, bo chcę pochować i robić obiad. Haul zakupowy. Zapraszam Was na jutro. To będzie Rossmann, Dealz i Biedronka. Tak na szybko. Tutaj Wam zdradzam trochę, ale to się wytnie. Tego nie widzicie. Już wróciłam i robię szybko obiad. My zaczęliśmy już ferie. Nie nagrywałam vlogów przez 4 dni, ale nie nagrywałam, ale miałam tam te dwa hole zakupowe i tak dalej. To taki zapas, można powiedzieć, to się wyrównało. A teraz przez 4 dni naprawdę nie nagrywałam, bo nie miałam, słuchajcie, kiedy i w ogóle. Więc tak, na łyżwach byliśmy z moją koleżanką z Psiapsi, pojeździłyśmy i było fajnie. Ej! Ja muszę psy zamknąć, bo mi tutaj latają. Połaziłyśmy trochę po sklepach i tak dalej, i tak dalej. Zakupów sobie trochę porobiłyśmy. To, co uważam, że mogę Wam pokazać, to Wam pokazałam. Zapraszam Was i tak dalej. A teraz idę robić obiad. A na obiad dzisiaj będzie... Co będzie dzisiaj na obiad? Na obiad dzisiaj będzie...
Kebab domowej roboty, więc do później. Do przyrządzenia domowego kebabu będzie nam potrzebne mięso mielone. Ile? Nie wiem, ile będziecie robić tych kebabów i tak dalej, nie wiem. Ja mam tu akurat te z Biedronki na gotowo, na szybko takie już kupiłam. W tych paczkach, jak widać. No cóż, i tak, no mam tutaj te pół kilo taką, no ale to mówię, zależy, ile tego będziecie robić. Ja na razie zrobię, nie wiem, 4 sztuki, ale powinno mi wydać. Kiedyś robiłam coś podobnego, a teraz będzie troszeczkę inaczej, więc tak. O, czekajcie, bo <laughs> psia psi pisze. Więc tak, przyprawy. Sól, pieprz, majeranek, papryka słodka, czosnek i co? Co ja tutaj dałam jeszcze? Szczypiorek suszony. I jajko dałam. I to wszystko razem wybełtam i potem pokażę Wam, co dalej. Oczywiście to wszystko dajecie sobie do smaku, ostro, nieostro. Przyprawy możecie dać różne, takie, jakie chcecie. Bierzemy sobie placek tortilli i kładziemy sobie mięsko i jego tak trzeba rozprowadzić po całości. Grubiej, cieniej, no tam, no różnie. O, po prostu tak trzeba, o, rozprowadzić po całości. I właśnie te mięsko sobie rozprowadzamy łyżką. Idzie lepiej. Po całości, żeby wszędzie to było. No ja tak sobie wzięłam na oko i tak wiecie, ładnie to sobie rozprowadzamy. A potem kładziemy troszeczkę na patelnię troszeczkę oleju i tym mięskiem jakby przekładamy to na drugą stronę, tym mięskiem na patelnię, żeby to się tu podsmażyło, czyli tym do góry. I podsmażamy chwilę, tak na oko. No i w ten sposób kładziemy mięskiem do dołu i smażymy. Tak z parę minut, aż się podsmaży. I teraz tak, te mięsko jest podsmażone z tej strony i teraz tutaj sobie kładziemy, nie wiem, no to, co się chce położyć. Czyli takie, wiecie, trójkąty. Nie wiem, Amelce robię teraz ser.
Dobrze, dobrze, no.
Ser. Przykładowo tak.
No, pomidora.
Pomidora. Czekajcie. Pomidora. Dwa czy ten więcej?
Nie, no dobra, starczy.
Nie wiem, ogórka tu.
No.
Na przykład tak.
Cebuli to nie, bo będzie za ostro.
Cebuli nie chcesz? No to i, nie wiem, tutaj rukolę. I teraz tak. Tutaj się nacina. O, tak się nacina. Czekajcie, bo ja nie widzę. O, i zakładamy sobie.
Daj ci potrzymam.
To trzymaj. Będzie lepiej. O, takiego trójkąta robimy. Tak.
Aha.
I tak, i to dajemy na patelnię, jeszcze chwilę podsmażamy. I od środka tak się prezentuje. Trochę ciemno jest, przekroiłam to na pół, proszę bardzo. Do tego dajemy sos czosnkowy, majonez, musztardę, ketchup, co tam lubicie, co tam chcecie do środka, czy tam, gdzie tam, jak tam chcecie. Bardzo, bardzo smaczne. Tu mi ogórek wyleciał, zaraz go włożę. Smacznego i polecam.